O, widzicie? Ten rudy to ja, Janek. Zastanawia was pewnie, skąd tu tylu reporterów i ten cały szum wokół mojej osoby. Otóż jestem bohaterem. Tak, jestem sławny, napisałem książkę i jestem sławny. No, ale nie zawsze było tak kolorowo. Może zacznę od dzieciństwa. Wychowałem się na wsi, wśród zieleni i zwierząt. W domu było ciepło. Na ogół. Ogniska domowego doglądała matka. Piękna kobieta. Zobaczcie, jak się uśmiecha. To do mnie. Mój ojciec, głowa rodziny, ostoja. Był wielbicielem przyrody, interesował się malarstwem, muzyką, rzeźbą. Gdyby były już wtedy aparaty, interesowałby się także fotografią. Ponad wszystko jego największą pasją były kozy. Kochał je. Właśnie tak ich zapamiętałem. Młodych, pięknych, przede wszystkim kochających. Zapomniałbym o babci. Dobrosława, Dobrusia robiła najlepsze masło we wsi. A krzepę miała jak nie jeden chłop. A to, żeby was nie zmyliło, to nie jest alkohol, tylko ziółka na gardło. Tak przynajmniej mówiła. O, a to ja, Janek. Lata szkolne. To była męka. Gnębiło mnie takich dwóch z gimnazjum. Nie było dnia, żebym nie wpadł im w łapy.
Dawaj do tu!
Nie! Nie!
Próbowałem się ukrywać, ale gdzie bym się nie schował, to i tak mnie znaleźli. Nadszedł dzień, gdy postanowiłem zmienić swoje życie. Pożegnałem się z rodziną. To było trudne pożegnanie. Wow, do dziś wzruszam się, gdy tylko o tym pomyślę. Babcia dała mi swoje ziółka. Mówiła jednak, żebym nie pił całego naraz. Mój ojciec na pożegnanie dał mi kilka rad, w tym jedną o powrotach, żeby ich nie było czy coś. Przygodę rozpocząłem od mocnego akcentu. To nie był obóz dla dzieci wątłych. Z wojny wyszedłem bez szwanku, ale straciłem na niej wielu przyjaciół. Potem tułałem się trochę po świecie w poszukiwaniu swojego miejsca. Aż dotarłem do miasta. Wielkiego miasta. Czułem się trochę zagubiony, ale tylko trochę. Postanowiłem zwiedzić to miasto. Sielanka nie trwała długo. I w ten sposób straciłem kocyk po babci.
Po tym wypadku zapadłem w śpiączkę na 35 lat. W tym czasie skończył się mundial, Lech wygrał z Barceloną, były jakieś zamieszki na granicy polsko-chińskiej i tak latka minęły. Gdy otworzyłem oczy, pierwsze co, to chwyciłem za pióro. Musiałem przelać na papier swoje emocje i przemyślenia. Powstała książka ABC Młodego Bohatera. Zaraz, zaraz, zapomniałem o najważniejszym. Moja miłość. Poznałem ją w szpitalu. Później piękny ślub, podróż i po 9 miesiącach nasz prezent. Janek Junior.